Czy wiesz, że możesz otrzymać aż trzy tysiące złotych od ZUS bez składania jakichkolwiek wniosków i bez załatwiania żadnych skomplikowanych formalności? Tak, to nie żart. Jeśli masz ukończone sześćdziesiąt pięć lat, ta wiadomość może odmienić twój domowy budżet. W dzisiejszym odcinku ujawniamy szczegóły nowej premii Z U S dla seniorów, która wynosi nawet trzy tysiące złotych i wypłacana jest automatycznie. To ogromna zmiana, żadnych kolejek, żadnych formularzy do wypełniania, żadnych nerwów. Wystarczy, że spełniasz podstawowe warunki, a środki trafią prosto na twoje konto. Komu dokładnie przysługuje ta premia? Kiedy i jak będzie wypłacana? Czy trzeba coś zgłaszać, czy wszystko dzieje się z urzędu? To nie jest jednorazowy dodatek ani sezonowa zapomoga. Mówimy o realnym wsparciu, które wielu seniorom pomoże pokryć rosnące koszty życia od leków przez rachunki aż po codzienne zakupy. I co najważniejsze, opowiemy też o tym, jak upewnić się, że należysz do grona uprawnionych i co zrobić, jeśli coś pójdzie nie tak. Nie zostaniesz sam, jesteśmy tu po to, by pomóc Ci zrozumieć swoje prawa. Dla wielu seniorów to ogromna ulga finansowa i znak, że państwo w końcu zaczyna dostrzegać ich potrzeby. Jeśli cenisz jasne informacje bez zbędnego urzędowego języka i chcesz być zawsze na bieżąco, kliknij łapkę w górę, to naprawdę pomaga nam docierać do kolejnych emerytów. Niech każdy senior w Polsce dowie się, że może otrzymać trzy tysiące złotych bez składania wniosku. Zaczynamy, oglądaj do końca, bo każda minuta może mieć dla Ciebie znaczenie. Drodzy seniorzy, zanim przejdziemy do szczegółów tej niesamowitej informacji, chcę Wam powiedzieć jedno, doskonale wiem, jak wielu z Was codziennie mierzy się z niełatwą rzeczywistością. Ceny w sklepach rosną z miesiąca na miesiąc, leki kosztują coraz więcej. Rachunki, czy to za prąd, gaz, czy czynsze, potrafią naprawdę zaskoczyć i przytłoczyć. A przecież emerytura nie rośnie w tym samym tempie, prawda? Czasami człowiek musi się trzy razy zastanowić, zanim kupi coś więcej niż chleb, masło i mleko. I właśnie dlatego ta wiadomość o dodatkowych trzy tysiące złotych od ZUS jest tak ważna. To nie tylko pieniądze, to poczucie, że ktoś was zauważył. Że nie jesteście zostawieni sami sobie. Zacznijmy więc od początku. Co to za premia i dlaczego właśnie teraz? ZUS zapowiedział, że w ramach nowego programu wsparcia dla seniorów osoby w wieku sześćdziesiąt pięć plus otrzymają jednorazową premię w wysokości trzy tysiące złotych. Co ważne, ta premia nie będzie uzależniona od dochodu, nie trzeba będzie składać żadnych wniosków ani biegać po urzędach. Wszystko ma odbywać się automatycznie. To oznacza, że jeśli jesteś uprawniony, a za chwilę opowiem dokładnie, co to znaczy, pieniądze po prostu pojawią się na twoim koncie. Tak, po prostu. ZUS zapewnia, że wypłaty ruszą jeszcze w tym roku i mają objąć wszystkich seniorów, którzy ukończyli sześćdziesiąt pięć rok życia i otrzymują emeryturę lub rentę. To ważne, bo wiele osób martwi się, że zostaną pominięte.
Ale uspokajam, jeśli jesteś w systemie ZUS i masz odpowiedni wiek, to jesteś w grupie objętej tym wsparciem. I nie chodzi tylko o osoby z pełną emeryturą, również renciści oraz ci, którzy pobierają inne świadczenia długoterminowe, mają być ujęci w tym programie. Co jeszcze ważne, ZUS zapowiada, że nie trzeba będzie przedstawiać żadnych zaświadczeń, załączników czy udowadniać swojej sytuacji materialnej. Dla wielu seniorów, którzy nie są biegli w urzędowych formalnościach, to ogromna ulga. Ile razy słyszeliśmy, że ktoś przegapił jakiś termin albo nie dostarczył jakiegoś druczku i przez to stracił pieniądze? Tutaj tego nie będzie. To właśnie jedna z największych zalet tej inicjatywy – prostota i dostępność. Ale pojawia się pytanie, dlaczego teraz? Skąd nagle ta decyzja o dodatkowych pieniądzach? W ostatnich miesiącach coraz głośniej mówiło się o trudnej sytuacji polskich seniorów. Media alarmowały, organizacje społeczne apelowały, a obywatele, także młodsze pokolenia, zaczęli dostrzegać, że osoby starsze naprawdę potrzebują większego wsparcia. Z danych wynika, że wielu seniorów żyje na granicy ubóstwa, rezygnując z leczenia, jedzenia czy ogrzewania, żeby jakoś związać koniec z końcem. Dlatego właśnie zdecydowano się na tę premię jako formę godnościowego wsparcia, ale też jako konkretne pieniądze, które mogą naprawdę pomóc. I teraz pewnie zastanawiacie się, a co jeśli nie mam konta bankowego? Czy wtedy też otrzymam pieniądze? Odpowiedź brzmi tak. ZUS przewidział także wypłaty przekazem pocztowym, czyli dokładnie tak, jak wielu z Was otrzymuje dziś swoje emerytury. Nie trzeba więc nic zmieniać ani zakładać konta w banku, jeśli nie macie na to ochoty. Wszystko zostanie dostarczone w znany Wam sposób. Kolejne pytanie, które często się pojawia, to czy ta premia jest opodatkowana? Czy ZUS później ją potrąci z czegoś innego? I tu mamy kolejną dobrą wiadomość. Zgodnie z informacjami przekazanymi przez rzeczników ZUS i Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej, ta premia będzie całkowicie wolna od podatku. Co to oznacza w praktyce? Cała kwota trzy tysiące złotych trafi bezpośrednio do Was bez potrąceń. Nie wpłynie to także na wysokość przyszłych świadczeń ani na inne dodatki i nie musicie się obawiać, że w kolejnym miesiącu coś zostanie Wam zmniejszone. No dobrze, a co jeśli jesteś osobą, która właśnie skończyła sześćdziesiąt pięć lat lub kończy w tym roku? Czy też otrzymasz premię? Taka w programie uwzględniono także seniorów, którzy ukończą sześćdziesiąt pięć rok życia jeszcze w tym roku. Jeśli w dniu wypłaty świadczenia spełniasz kryterium wiekowe i pobierasz świadczenie emerytalne lub rentowe, przysługuje Ci ta sama premia. Nikt nie zostanie pominięty tylko dlatego, że jego urodziny przypadają na listopad czy grudzień. Co ciekawe, wielu seniorów pyta, a skąd ZUS ma wiedzieć, że spełniam kryteria? To dobre pytanie i odpowiedź jest bardzo prosta. Wszystkie dane znajdują się już w systemie ZUS, nie trzeba nic zgłaszać. ZUS doskonale wie, ile masz lat, jakie świadczenia pobierasz i na jakie konto lub adres są one przekazywane.
To właśnie dlatego nie trzeba składać żadnych dokumentów. Wypłaty mają odbywać się automatycznie zgodnie z harmonogramem. I tu ważna uwaga, Z U S zapowiedział, że będzie wysyłał specjalne listy z informacją o wypłacie tej premii. Jeśli więc dostaniesz taką korespondencję, nie wyrzucaj jej. To będzie oficjalne potwierdzenie, że jesteś w grupie uprawnionych i że w najbliższym czasie możesz spodziewać się przelewu lub przekazu pocztowego. A jeśli takiego listu nie otrzymasz, mimo że spełniasz wszystkie warunki, wtedy warto zadzwonić na infolinię Z U S lub udać się do najbliższej placówki i poprosić o wyjaśnienie. Pamiętajcie, macie prawo do tych pieniędzy, nie bójcie się pytać i upominać o swoje. Teraz porozmawiajmy chwilę o tym, co możecie zrobić z tymi pieniędzmi. trzy tysiące złotych to naprawdę spora kwota, szczególnie dla osoby na emeryturze. Niektórzy z Was może zdecydują się przeznaczyć ją na remont łazienki, nową lodówkę, zaległe leczenie zębów czy długo odkładany wyjazd do sanatorium. Inni może po prostu wreszcie będą mogli odetchnąć i nie martwić się, czy starczy do końca miesiąca. Może kupicie coś dla wnuków, zrobicie większe zakupy albo wreszcie wymienicie okulary. I wiecie co? Macie do tego pełne prawo. To są wasze pieniądze za lata ciężkiej pracy, za składki, które odprowadzaliście, za wszystko, co daliście temu krajowi. Ta premia to nie prezent, to sprawiedliwość. Chciałbym też przez chwilę zatrzymać się przy emocjach, bo wiem, że wielu z was, być może nawet teraz, słuchając mnie, czuje jednocześnie radość i niepewność. Bo przecież ile razy już słyszeliśmy obietnice, które potem nie zostały spełnione? Ile razy ktoś mówił, że będzie lepiej, a potem wszystko zostawało po staremu? Ale tym razem sytuacja wygląda naprawdę solidnie. Z U S oficjalnie potwierdził wypłaty. Ministerstwo popiera projekt. Media mówią jasno, to nie jest kolejna zapowiedź, tylko konkretna decyzja. I właśnie dlatego nagrywam ten materiał, żebyście wiedzieli, że to się dzieje naprawdę. Że możecie na to liczyć. Na zakończenie chcę powiedzieć coś ważnego, nie jesteście sami. Wiem, że wielu z was może czuć się czasem zapomnianymi przez rząd, przez społeczeństwo, przez system. Ale są ludzie, którzy o was pamiętają. Ja sam nagrywam te filmy, bo wierzę, że seniorzy w Polsce zasługują na godne życie, na rzetelną informację i na szacunek. Jeśli choć jednej osobie pomogę w zrozumieniu swoich praw, to warto. Jeśli dzięki temu filmowi ktoś dowie się, że należy mu się trzy tysiące złotych, to znaczy, że dobrze spełniłem swoją rolę. Jeśli czujesz, że ten film może być pomocny nie tylko tobie, ale też twoim znajomym, sąsiadom, rodzinie, to proszę cię z całego serca, kliknij łapkę w górę, zostaw komentarz i udostępnij ten materiał dalej. Dzięki temu algorytm YouTube pokaże go kolejnym seniorom. A im więcej osób się dowie, tym więcej osób skorzysta. Pamiętajcie, wiedza to siła, a razem mamy jej jeszcze więcej.